Witam serdecznie. W dzisiejszym poradniku ogrodowym wybrałem roślinę Epimedium Omszone. Jeśli spodoba Ci się odcinek, daj łapkę w górę oraz subskrybuj kanał. Kliknij też w dzwoneczek, by być na bieżąco z wydarzeniami. Zapraszam do oglądania i komentowania. Epimedium Omszone jest to gatunek roślin z rodziny berberysowatych. Pochodzi z Azji Zachodniej, Turcja i Kaukaz, oraz południowo-wschodniej Europy, Bułgaria. Jest uprawiany w wielu krajach jako roślina ozdobna. Tworząca gęste dywany bylina o wysokości do metra, jeden z najwyższych gatunków Epimedium. Liście pojedyncze, skórzaste, o sercowatej nasadzie, delikatnie omszone. Młode są często czerwono wybarwione, również jesienią liście przebarwiają się. Roślina wytwarza rozłogi. Kwiaty z ostrogą, zebrane po kilka, kilkanaście są z zewnątrz białe, od środka różowe i wyrastają na cienkich szypułkach znacznie powyżej liści. Kwitną od kwietnia do czerwca. Gleba powinna być gliniasto, próchniczna, żyzna i stale wilgotna. Najlepsze jest stanowisko zacienione lub półcień. Rozmnaża się przez podział kęp. Jest uprawiany przeważnie w grupach jako roślina okrywowa pod drzewami, krzewami. Epimedium, jako jedne z niewielu roślin dobrze znoszą zacienienie. Uprawia się go głównie ze względu na ładne i wybarwiające się liście oraz fakt, że może rosnąć pod drzewami. Jest łatwy w uprawie.